Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen. Witaj Dominiku, witajcie nasi widzowie w kolejne wspólne popołudnie do kawy.
Witamy. Witamy serdecznie. Pierwsze pytanie, bo o tym będzie dzisiejszy odcinek. Księże Marcinie, jak wypełnić PIT?
O, czy muszę odpowiadać na to pytanie?
Nie żartowałem.
Dziękuję. Przejdźmy dalej.
Drugie pytanie. Czy to prawda, że ksiądz ma Mercedesa?
Nieprawda, nie mam Mercedesa.
A co tam z tyłu jest?
Ach, ten Mercedes. A, tak, takiego Mercedesa posiadam i takiego Mercedesa życzę każdemu księdzu. To jest stary model Mercedesa, który towarzyszy mi już od wielu, wielu lat, z czasów mojej młodości, gdy jeszcze zbierałem takowe modele.
Aha, okej, to wszystko w takim razie wyjaśnione. Trzecie i ostatnie pytanie, o czym jest dzisiejszy odcinek?
A dzisiejszy odcinek będzie o bardzo istotnej sprawie dla każdego z nas. Myślę, że wprowadzi nas w to dobry utwór muzyczny.
Zaczynamy! Christ has nobody now but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes through which he looks with compassion on this world. Yours are the feet with which he walks to do good. Yours are the hands, yours are the feet, yours are the eyes, you are his body. Christ has nobody now but you. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes through which he looks with compassion on this world. Christ has nobody now on earth but you.
Ta piosenka jest utworem przygotowanym przez Dominika i w jakimś sensie jest odpowiedzią na zachętę. Jedna z naszych pań swego czasu zaproponowała, byśmy umieścili jakiś z utworów twoich, Dominiku, więc myślę, że dzisiaj ten kawałek będzie realizacją owego zaproszenia, podjęciem tego wyzwania.
Pozdrowienia dla Angeliki w takim razie. Już więcej nic nie można powiedzieć i dzięki bardzo za to wyzwanie.
Natomiast zanim przejdziemy do kwestii dnia dzisiejszego, musisz udzielić odpowiedzi na bardzo istotne dla mnie pytanie, ponieważ zniknął ten rekin, który był zawsze za tobą.
O, to nie jest taki sobie rekin i rekin nie zniknął.
<laughs> Okay. Rozumiem.
To jest nie byle jaki rekin, to jest Babyshark. Jeśli ktoś nie wie, kim jest Babyshark, no to trzeba sobie to wygooglować. Ja nie będę wszystkiego tłumaczyć, każdy ma swoje tajemnice, ja też i Babyshark również. A przyjaciele najlepsi i najbliżsi, którzy są z Iławy, <laughs> pozdrowienia serdeczne, dobrze wiedzą, kim jest Babyshark i może nawet teraz nucą sobie fajną piosenkę.
Natomiast miałbym gorącą prośbę w imieniu własnym i wszystkich nas dzisiaj oglądających, abyś od czasu do czasu robił ten gest, bo bardzo brakuje mi w horyzoncie właśnie tego jego charakterystycznego uśmiechu.
Jasne.
A co dzisiaj? Dzisiaj chcielibyśmy razem z wami tak troszeczkę refleksyjnie, ale też i nie do końca, bo zawsze praktycznie, przyjrzeć się bardzo istotnemu zagadnieniu, jakim dla każdego z nas jest kwestia powołania. Dlaczego powołanie? Dlatego, że przeżywamy miesiąc maj, nierozerwalnie związany z pobożnością maryjną, ale także jest to miesiąc, kiedy wszystko budzi się do życia. Jest to miesiąc, kiedy dzieci przystępują do pierwszej Komunii Świętej, a dla nas kapłanów jest to szczególny czas, kiedy są święcenia kapłańskie i dlatego w każdym miesiącu maju wspominamy rocznicę naszych święceń. Tak się składa, że razem z Dominikiem też w niedalekiej odległości od siebie takie rocznice przeżywamy.
Ja miałem święcenia 26 maja w Dzień Matki, a ty?
A ja miałem 24 maja, wtedy to był czwartek, natomiast 26 miałem pierwszą mszę świętą, było to wtedy zesłanie Ducha Świętego i są to takie momenty, które człowiek będzie wspominał do końca życia.
Nieważne, jacy jesteśmy starzy, najważniejsze, że jest już po, dlatego proszę nie pytać o wiek.
Oczywiście myślę, że w kapłaństwie, podobnie jak na każdej drodze ludzkiego powołania, liczy się przede wszystkim serce i to, co dzieje się w sercu, a wszystko inne jest po prostu wtórne.
Chcieliśmy z tej okazji zatem porozmawiać pokrótce tylko o powołaniu, tego, czym jest powołanie, o naszym powołaniu, bo każdy ma swoje, i tego, jak wy, kochani słuchacze i widzowie, możecie także wziąć udział właśnie w tym niezwykłym, niezwykłym dziele, czy nawet misterium, jakim jest właśnie rozeznawanie powołania, czegoś, do czego powołuje nas Bóg, bo nas wszystkich, każdego i każdą z osobna, Bóg powołuje do czegoś wielkiego i konkretnego. Czyż nie?
I ważne zauważyć, że wcale powołanymi, jak często zdaje nam się myśleć i nazywać, są tylko kapłani. Jesteśmy oczywiście powołani do służby w Kościele, jesteśmy powołani do naśladowania Pana Jezusa, ale proszę zauważyć, jakże często z powołaniem utożsamiamy tylko te kwestie, a przecież mówimy o lekarzach z powołania, mówimy o nauczycielach z powołania. Powiedziałbym, że mówimy nawet o mamie, tacie, babci, dziadku, każdym człowieku z powołania pod jednym istotnym założeniem, że mówimy w perspektywie wiary. Wielu ludzi szuka swojego miejsca w tym ogromnym wszechświecie, wielu ludzi szuka tej swojej drogi, tego swojego wyjątkowego miejsca, a w teologii, w duchowości, patrząc oczami wiary, nazywamy to powołaniem właśnie dlatego, że najpierw jest ktoś, kto nas wzywa, a my naszym zadaniem jest na to odpowiedzieć. I wierzymy, że Bóg wzywa nas do konkretnego zadania, do konkretnej roli. W sytuacji kapłanów oczywiście mamy czas seminaryjny, kiedy bardzo mocno rozeznajemy nasze powołanie, natomiast jak to jest w przypadku osoby świeckiej?
Warto powiedzieć na pewno, że czasami tak troszeczkę wąsko patrzymy na te kwestie powołania. Dobra, ksiądz, mama albo siostra zakonna i tyle, i do widzenia. Czyli można być rodzicem, albo można być singlem, albo można być, no właśnie, księdzem, albo osobą zakonną i to wszystko. A tymczasem żyjemy w świecie, dzięki Bogu, tak nowoczesnym, że mamy bardzo dużo czasu i możliwości na to, żeby zadawać sobie różne pytania, głębokie pytania i szukać na nie w wielu miejscach odpowiedzi. Powołanie, jasne, to od czego zaczynamy naszą rozmowę, to jest to takie główne zadanie w naszym życiu i chcemy jakoś być ludźmi spełnionymi, chcemy te nasze zadanie, rolę wykonywać super, najlepiej jak umiemy. I dlatego pytamy się czasami, a czasami właśnie nie. Co mogę robić w moim życiu, żeby być człowiekiem szczęśliwym? I tu chciałem zwrócić uwagę właśnie na pierwszy taki aspekt tego, Jak należy rozeznawać nasze powołanie, zwłaszcza pewnie do młodych ludzi. Czasami zbyt się skupiamy na takich bardzo górnolotnych celach, bez odniesienia do tego, co jest najbardziej podstawowe. Wiecie, mi się wydaje, że mimo wszystko trzeba najpierw zapytać się, czy w tym konkretnym stylu życia byłbym, byłabym osobą szczęśliwą. To jest podstawowe pytanie, dlatego że bycie księdzem czy osobą zakonną zwłaszcza, to wcale nie jest inaczej, jakby się było na przykład rodzicem albo lekarzem, albo kimkolwiek innym. Tutaj też trzeba się zapytać, czy widzę siebie jako osobę szczęśliwą, spełnioną w takim, a nie innym rodzaju życia. Także pierwsze co, jeśli chodzi o moje takie ogólne powołanie, to czy jestem osobą szczęśliwą? Na pewno. A zaraz po tym chciałbym dodać, że oprócz tego powołania takiego super ogólnego, nie, takiego głównego, z czym wiąże całe moje życie, bo idę jedną i tą samą drogą, wydaje mi się, że warto też pomyśleć o swoim życiu w nieco takich mniejszych aspektach, węższych aspektach. Mianowicie codziennie tyle rzeczy się dzieje. Każdego dnia rozmawiamy z tyloma ludźmi, robimy tyle różnych spraw, obowiązków i odpoczynek i to wszystko. W takiej codzienności też można zapytać siebie, jaka jest wola Boga względem tej konkretnej sytuacji, tego konkretnego wydarzenia, takiej czy innej osoby, czyli gdzie w tym konkretnym wydarzeniu czy czasie jest moje powołanie. Warto na to zwrócić uwagę, mi się wydaje, nie tylko patrzeć na to jako takie jednostkowe wydarzenie w moim życiu, musiałem rozeznać powołanie, ale raczej także jestem chrześcijaninem, jestem chrześcijanką. I jak dzisiaj w tej konkretnej sytuacji, po tej konkretnej kłótni czy jakimś sporze, w takim uniesieniu czy radości, jak mogę spełnić wolę Boga albo czego ode mnie Bóg chce.
I myślę, że warto w tym kontekście przypomnieć, że nasze pierwsze powołanie, które otrzymaliśmy, to jest powołanie do życia, do życia świętego. I ta świętość, jakkolwiek byśmy jej nie rozumieli, a przecież dzisiaj kogokolwiek byśmy nie zapytali, będzie miał jakieś własne zdanie, jest naszą drogą do spotkania z Panem Bogiem. I proszę zauważyć, na tej drodze do świętości każdy z nas ma odkryć właśnie to swoje miejsce, tę swoją ścieżkę, tą swoją drogę. I słusznie, Dominiku, myślę, zauważyłeś, warto w tym kontekście zabieganego życia postawić sobie pytanie. Ludzie młodzi, w którą stronę to ma iść, a my być może nieco starsi, czy będąc już na tej drodze faktycznie odkrywamy szczęście i czy wkładamy wystarczająco wiele wysiłku w to, żeby jednak to szczęście odkrywać, bo pamiętajmy, że Kiedy zaczynamy rozeznawać powołanie, kiedy szukamy naszej drogi w tym ogromnym świecie, kiedy mierzymy się z tym, że Pan Bóg powołuje mnie do konkretnych zadań, to nigdy nie będzie droga prosta. To będzie zawsze droga ogromnego trudu, wewnętrznego zmagania, pewnego wysiłku. Więc myślę, że obok tego, co powiedziałeś, Dominiku, czyli najpierw istoty postawienia samego pytania, myślę też, że trzeba dać sobie odrobinę czasu. My żyjemy w takiej kulturze, która jest bardzo dynamiczna. Wszyscy chcieliby wszystko od razu. Najlepiej podać gotowe rozwiązanie od razu, bez żadnej odpowiedzialności, bez tego trudu zmagania. A uważam, że właśnie na etapie samego rozeznawania potrzeba dać sobie trochę czasu. Myślę też, że kolejnym ważnym czynnikiem będzie pewna wrażliwość na znaki. Nie wiem, czy tak miałeś, Dominiku, jak rozeznawałeś swoje powołanie, ale kiedy ja wspomnę te wydarzenia z własnego życia, to mam wrażenie, że gdy człowiek trafia na pewien trop, nagle wszystko zaczyna wręcz przemawiać, że to jest ten kierunek, że idź za tym, że nie bój się, że zaufaj, że tu gdzieś widziałem zakonnicę z wózkiem w supermarkecie, tu się pojawił gdzieś jakiś ksiądz, tu jakaś książka. Wszystko jakby zaczęło gęstnieć wokół i przemawiać, słuchaj, to jest dobry kierunek, nie bój się, idź za tym.
A czasami przychodzi to po prostu niekoniecznie w jakichś super nadzwyczajnych wydarzeniach, ale właśnie w spokoju i pokoju serca, kiedy właśnie pytasz się siebie o jakieś konkretne sprawy, rozmyślasz nad jakąś konkretną rzeczywistością, wątpliwością i w pewnym momencie albo od pewnego czasu coraz częściej i częściej przychodzi w twoje serce taki po prostu pokój i cisza zamiast jakiegoś smutku, przerażenia, lęku. To też jest konkretny znak właśnie, że idzie się dobrą drogą. Oczywiście warto też zapytać się innych osób o opinię. I jasne, warto zapytać księdza, czy właśnie najlepiej osoby do tego przygotowanej, kierownika duchowego tak zwanego, ale też warto szukać odpowiedzi albo przynajmniej jakichś drogowskazów, wskazówek od ludzi po prostu takich, wiecie, głęboko wierzących z jakimś bagażem doświadczeń. A propos bagażu doświadczeń, to właśnie jest coś, co pomaga nam pomagać innym. Czasami wydaje nam się, że trudności, które przeżywamy, złe doświadczenia w ciągu naszego życia, to jest tylko jakiś negatywny bagaż. Czasami może się okazać, że jest wręcz odwrotnie. Przez to, że doświadczamy jakichś bardzo trudnych sytuacji, wręcz kryzysów, tylko dzięki temu możemy pomóc innym, którzy także doświadczają takich samych albo podobnych dylematów. I tu chciałbym zwrócić uwagę na patrona i założyciela mojego zgromadzenia zakonnego, jakim są misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej.
Święty Eugeniusz de Mazenod tutaj wisi sobie ładnie. O, proszę bardzo. Super facet, który żył na tym świecie 200 lat temu. Chciałem wam powiedzieć, że święty Eugeniusz de Mazenod, chociaż założył zgromadzenie misyjne, które teraz jest znane na całym świecie, a także został znanym biskupem, pochodził z całkowicie złamanej i zranionej rodziny. Jego rodzice się rozwiedli, jego mama odeszła od jego ojca z powodu pieniędzy, chciała zachować majątek rodzinny i nie odezwała się do niego już ani słowem. Rodzina z trudnościami wielkimi, człowiek też z wieloma pytaniami i wątpliwościami, ale właśnie dzięki temu, że potrafił szukać odpowiedzi na swoje pytania, zobaczcie, człowiek święty i też wzór dla innych. Dlaczego? To chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na coś innego, do czego często się święty Eugeniusz de Mazenod odwoływał. Mianowicie on zwykł mawiać, że jak chcesz być wspaniały, wspaniała, to są trzy szczeble bycia właśnie wspaniałym chrześcijaninem, osobą świętą. Czyli najpierw pierwszym i podstawowym elementem tego jest być człowiekiem. Być człowiekiem. Być człowiekiem. Później drugim jest być chrześcijaninem. Być chrześcijaninem. I trzecim, najwyższym jest stawać się osobą świętą. I to są takie trzy szczeble tego, jak my wzrastamy w powołaniu naszym do bycia dzieckiem Bożym, nie? Pierwszym i podstawowym jest bycie człowiekiem, później bycie chrześcijaninem i na końcu stawanie się osobą świętą. Czasami my czujemy się jakoś w naszym życiu zagubieni albo niespełnieni, albo mamy jakieś pytania, dylematy, rany, bo skaczemy po tych szczeblach, a to jest naturalne, w jaki sposób powinniśmy wzrastać w naszym życiu, w tym życiu wewnętrznym, duchowym. Najpierw musimy zabiegać o to, żeby być normalnymi ludźmi, z normalnym podejściem do innych, traktować siebie wzajemnie jako ludzie, pełni szacunku, wyrozumiałości, przebaczenia. Dopiero później starajmy się właśnie pracować nad tym drugim, być dobrym chrześcijaninem, dobrą chrześcijanką, żeby na końcu osiągnąć ten szczytowy etap, jakim jest świętość. A to jest powołaniem nas wszystkich. Niezależnie od tego, czy się jest księdzem, czy osobą zakonną, czy osobą świecką, wszyscy jesteśmy wezwani do tego, żeby być ludźmi świętymi.
To nabiera bardzo głębokiego znaczenia, gdy przypomnisz sobie założyciela mojego zgromadzenia, to znaczy Pana Jezusa, <laughs> który zbudował Kościół i powołał tak naprawdę najpierw pierwszych uczniów.
Wow.
Proszę zauważyć, on wtargnął w ich codzienne życie, wtargnął w ich rzeczywistość ich człowieczeństwa, znając ich, sam ich wybrał. I to pokazuje bardzo istotny element tego, że nikt z nas ostatecznie nie jest doskonały i to nie doskonałość sprawiła, że Pan Jezus mnie wybrał, ale to, co dla mnie jest szczególnie mocne, Pan Jezus wybiera nam, to znaczy składa nam pewną propozycję na świętość. Możesz na tej drodze siebie uświęcić. Możesz nią pójść, możesz ją odrzucić. I myślę, że to jest doświadczenie zarówno Piotra, wszystkich apostołów, jak i każdego świętego Kościoła, który zdecydował się przyjąć konkretne zaproszenie i całym swoim sercem na to zaproszenie odpowiedział. I my na tej drodze dopiero doskonalimy się w cnotach, my na tej drodze dopiero podejmujemy trud wyrzekania się tego, co w nas jest słabe i grzeszne. Na tej drodze dzięki stale wkładanemu wysiłkowi w nasz rozwój stajemy się właśnie z człowieka coraz lepszym chrześcijaninem i daj Boże ostatecznie świętym.
Czyli jednym słowem albo dwoma słowami, nic straconego. <laughs>
Wszystko przed nami.
Jasne. Możemy czasami właśnie żyć w takiej łudzie tego duchowego życia, rozeznawania powołania, bycia chrześcijaninem świętym, że jak mi raz nie wyszło, no to już klapa, do widzenia, koniec.
Mhm.
End of the story. A prawda jest taka, że zaczynamy cały czas od początku, od początku, od początku. Upadamy każdego dnia, bardziej albo mniej. Taka jest, kochani, prawda obiektywna. <laughs> Upadamy każdego dnia. I tak jak często ludzie powtarzają, i to jest moim zdaniem święta prawda, że wielkość człowieka poznaje się po tym, jak się podnosi ze swoich upadków, ze swoich słabości. Tak samo my. Chcesz sprawdzić tego, jak jesteś wierny i wierna Jezusowi? Wyznacznikiem tego nie jest, że upadliśmy na przykład 3 razy albo 5 razy. O, to ty jesteś gorszy, bo upadłeś 5 razy. Nie, wyznacznikiem tego jest to, ile razy znajdujemy w sobie siłę, żeby powstawać. I to jest to, jak stajemy się świętymi. To, że powstajemy, bo upadamy każdego dnia i wszyscy, a zbawieni jesteśmy przez łaskę Jezusa Chrystusa, a nie dzięki <laughs> swoim osiągnięciom, ok?
Tak.
I droga do świętości, czyli realizacja naszego wspólnego powołania jest właśnie taka, żeby powstawać każdego dnia, zbierać się na nowo i wzbudzać w swoim sercu to pragnienie do bycia jak najbliżej się da Jezusa. I o to chodzi, to jest nasza droga.
I na tej drodze to, co daje nam nasza wiara katolicka, to jest towarzyszenie Kościoła. Zauważ, Dominiku, że powiedzieliśmy o tym, żeby najpierw postawić sobie pewne pytanie o drogę, mieć trochę czasu, konfrontować to, ale kiedy wchodzimy już bardzo mocno w rozeznawanie powołania, to nie możemy zapomnieć, że takim istotnym elementem będzie oczywiście nasze zanurzenie w modlitwie, zwłaszcza modlitwa w oparciu o Pismo Święte. Jeżeli codziennie czytamy Słowo Boże, jeżeli szczególnie podczas liturgii, to Słowo Boże będzie nas prowadzić, ono będzie nas kształtować, będzie wyznaczać nam pewne kierunki, ale przecież nasze rozeznawanie w dużej mierze odgrywa się także w przestrzeni tajemnicy spowiedzi, kiedy nie tylko mierzymy się z naszymi słabościami, ale także mamy tę możliwość, by nazywać dobro, które się wydarzyło w naszym życiu, a jednocześnie możemy korzystać z porady osoby duchownej, która może nam podpowiedzieć, co robić bardziej, głębiej, by mierzyć się z rozeznawaniem swojego powołania. A zatem gdzieś obok tego czasu, obok stawiania pytań, mamy także czas na modlitwę, na refleksję, ale też życie sakramentalne, które będzie nam w dużej mierze pokazywać kierunek, będzie nas umacniać, bo przecież Pan Jezus powiedział, że starczy ci mojej łaski, więc ci z nas, którzy są zakorzenieni w Panu Jezusie, w tej praktyce modlitwy, rozeznawania, powołania na sposób katolicki, no będą otrzymywali tę wystarczającą ilość łaski, by zmierzyć się nie tylko z rozeznawaniem, ale ostatecznie z dźwignięciem powołania.
Dokładnie. Pamiętajmy też o tym, że moc doskonali się w słabości.
Tak jest. Powołanie rozumiane jako odpowiedź na Boże wezwanie każdy z nas będzie realizował na swój sposób. My z Dominikiem możemy, myślę, godzinami opowiadać o tym, jak rozeznawaliśmy, jak cały czas, myślę, mimo że podjęliśmy decyzję, każdego dnia rozeznajemy, na ile udaje nam się wypełniać zadania płynące z powołania do kapłaństwa. Natomiast myślę, że każdy z nas boryka się z tymi dylematami. Myślę, że w następnym odcinku chcielibyśmy przybliżyć kilka wskazówek związanych z drogą do świętości osoby świeckiej. Bo przecież nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy żyli tylko dylematami kapłańskiej strony, czy utożsamiali się z naszym poszukiwaniem, odnajdywaniem i realizacją powołania, ale chodziłoby o to, żeby odnaleźć jakieś sposoby na swoją indywidualną drogę do świętości. Dlatego myślę, że następne nasze spotkanie będzie poświęcone właśnie takiej świeckiej drodze do świętości.
Dokładnie tak. I chcemy o to zabiegać dla siebie i dla was, i dla siebie, dla nas wzajemnie, żebyśmy troszczyli się o to jako właśnie wspólnota, bo mamy takie wrażenie, że budujemy, co prawda do kawy, ale budujemy taką nieformalną wspólnotę, która dzieli się wzajemnie swoją własną wiarą i przez to też dążymy do tego zwieńczenia naszego życia ludzkiego i chrześcijańskiego, jakim jest właśnie świętość. Co daj nam wszystkim, Panie Boże.
Amen. Dominiku, mam jeszcze pytanie na koniec. Czy kiedy przyjmowaliście święcenia, wybieraliście sobie jakieś motto całej kapłańskiej drogi?
Takim słowem, które mi towarzyszyło na tym obrazku, jest na pewno to, jak mnie posłałeś, tak i ja ich posyłam, Jezus mówi podczas ostatniej wieczerzy. Więc mi się wydaje, że właśnie to, że Jezus posyła nas wszystkich, czy księdza, czy osobę świecką, po to, żeby przynosić jakieś żniwo, jakiś owoc naszej pracy.
Mhm. Na moim obrazku prymicyjnym, który ma bardzo mocno podkreślony jest wieczernik, dlatego że to był etap, kiedy przeżywałem bardzo mocno tę scenę. Wyciągnąłem fragment Ewangelii Łukasza. Ewangelia Łukasza wzoruje się na księdze proroka Izajasza i wybrałem sobie słowa: i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi. I kiedy przychodzi teraz czas refleksji nad tym, jak realizujemy nasze zadania, cały czas widzę, jak bardzo musimy jeszcze opierać się na Bożej łasce, byśmy jak najlepiej naszą posługę wypełniali, czego życzymy nie tylko sobie, ale myślę wszystkim, którzy rozeznali i realizują swoją drogę do świętości.
Tak jest. Dzięki bardzo. Życzymy tego sobie i wam, kochani widzowie i słuchacze.
Dobrego, spokojnego popołudnia. Mamy nadzieję, że nas odrobinę polajkujecie, subskrybujecie i dołączycie z nami w następnym tygodniu do kawy.
Kochani, zanim jeszcze udacie się do swoich codziennych obowiązków, chcieliśmy poświęcić jedną minutę na to, żeby dodać do tego programu taką dodatkową informację, w zasadzie takie łączenie się. Mianowicie w Polsce w ubiegłym tygodniu miało miejsce trudne wydarzenie, jakim był kolejny film o trudnych sytuacjach w Kościele. I chcieliśmy po prostu już po naszej kawie tylko dopowiedzieć, że my z naszej strony, ksiądz Marcin i ja, właśnie chcemy też wyrazić to, że utożsamiamy się z tymi ludźmi wszystkimi, którzy w jakiś sposób doznali trudów w ich życiu ze strony jakichś tam konkretnych ludzi Kościoła, których powołaniem miała być świętość, a niestety wybrali inną drogę. I chcieliśmy w ten sposób wyrazić nasze ubolewanie z tego, co się stało i wyrazić nasze wsparcie i pamięć w modlitwie i też zachęcić siebie i was, kochani, żebyśmy my byli takim zaczynem pocieszenia dla tych wszystkich, którzy doznają trudności, zwłaszcza ze strony ludzi, którzy powinni być wsparciem. I do tego zachęcamy bardzo siebie i was, kochani, żebyśmy byli wsparciem dla tych, którzy doświadczyli jakichkolwiek trudności, żebyśmy nigdy nie wątpili czy podważali to, że ktoś konkretny został po prostu dotknięty bólem, ale żebyśmy właśnie przyjęli ich z otwartym sercem, wyrozumiałością i po prostu pomocą i dobrą myślą, to jest ważne, dobrą myślą.
Pismo mówi, że gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska, więc miejmy nadzieję, że ten trudny czas dla każdego z nas ostatecznie będzie obfitował mądrością i już nigdy więcej Kościół nie pozwoli sobie na to, by pewne tematy, pewne sprawy, pewne wydarzenia zamiatać pod dywan, bo rzeczywistość pokazuje, że nigdy, nigdy na tym nie zbuduje się niczego solidnego. Miejmy nadzieję, że ten czas będzie dla nas wszystkich nie tylko czasem oczyszczenia, ale de facto czasem, kiedy Pan Jezus umocni tych, którzy faktycznie powiedzą grzechowi stop i jeszcze bardziej przylgną do Niego.
Dzięki.
Dzięki.